Witam Państwa serdecznie. Postanowiłem pokazać, jak naprawić L P G Tartarini w Grande Punto, ponieważ byłem w dwóch stacjach specjalistycznych i nie znaleźli mi usterki. Auto szarpało, auto nie chciało chodzić. W pewnym momencie postanowiłem, że sam sobie przeglądnę instalację. I otóż tak, żeby się dostać do cewek i rozdzielacza, trzeba jedną śrubę odkręcić, odkręcić drugą śrubę filtra, wypiąć przeponę i ściągnąć bardzo łatwo filtr. Jeszcze z tyłu jest jeden przewód, który się ściąga. Pod filtrem jest listwa z cewkami i po prostu trzeba tam się dostać. Bardzo łatwo ściąga się zawleczki. Bardzo łatwo się ściąga zawleczki. Zdejmuje się wszystkie cewki, cztery cewki. Wcześniej proponuję ponumerować sobie kolejnością jeden, dwa, trzy, cztery. Nie wypinałem kabli, ponieważ jest to sprawa poważna, bo jakby my zamienili kable, zresztą nie potrzeba wypinać, bo, bo po prostu one się trzymają razem z cewkami, a mi zależało, żeby tylko dostać się do wtryskiwaczy i przeglądnąć wszystkie łącze, bo podejrzewałem, że coś jest w wtryskiwaczach. No to następnie wykręca się listwę metalową, gdzie już po wykręceniu tej listwy bardzo łatwo, delikatnie palcem, ręką wyciągnąć wtryskiwacze po kolei. Nie wszystkie naraz, tylko po kolei. I co się okazało? Że pod czwartym wtryskiwaczem był paprok z gumy, który wymieniałem wężyk. O, wymieniałem wężyk i właśnie z niego oderwało się kawałek i poleciało na wtryskiwacz i przytkało otwór. Specjaliści nie chcieli się w ogóle zajmować, nie, nic mi nie pomogli i skasowali sto pięćdziesiąt złotych za przegląd, a ja po prostu wyciągałem, wyciągnąłem paproka i umyłem. Ja umyłem w rozpuszczalniku nitro, nie ściągałem uszczelek, wymyłem wszystkie wtryski, założyłem, auto chodzi jak w zegarku. Także proszę najpierw, jak będziecie mieli usterkę, auto będzie szarpać, będzie nie chciało palić. Można jeszcze zrobić jeden myk, że otóż w, w reduktorze przeczyścić cewkę w reduktorze. Jest to ta cewka tu.
O, odkręca się przewody, ściąga się przewody, odkręca się cewkę. Pod spodem jest, pod spodem jest y, też zawór elektromagnetyczny, który łatwo wykręcić kluczem i go również wyczyścić. Żadna filozofia dla nawet początkującego majsterkowicza. Także na przyszłość proszę samemu sobie przeglądnąć, bo zdziercy, którzy chcą zarobić za wszelką cenę, nie doradzą, bo on, jej domeną jest, że trzeba wymienić nową instalację za dwa trzy tysiące złotych. Także dziękuję Państwu. Do widzenia.